Warszawa, 14 listopada 1880. Najdroższa ma przyjaciółko. Piszę do ciebie z nostalgią, gdyż czuję się już umęczona codziennymi obowiązkami gospodyni. A jak wiesz przecież, chciałabym tworzyć. Dlatego postanowiłam wyjechać do Suwałk, do domu, w którym się urodziłam. Mam nadzieję, że tam odnajdę tę dziecięcą radość i wyobraźnię, którą tak bardzo pragnę w sobie znów wzbudzić. Przytulam cię mocno do serca. Maria.
Jak się pani spało, pani Mario?
Jak w puchu. Bardzo wygodne łóżko. Frapuje mnie jednak myśl. Czytałam w Bluszczu opowiadanie o przenoszeniu się w czasie. Zupełnie absurdalne. Jednak widzi pan, wczoraj, kiedy jechałam koleją do Grodna, by tam móc złapać dyliżans do Suwałk, przysnęłam w przedziale. Budzę się, rozglądam, niby wszystko takie same, ale zupełnie inne. Złożyłam to na przemęczenie. Mijam Białystok, a tu nagle Suwałki. Skoro Suwałki, to wysiadam. I nie mogę się nadziwić. Wie pan? Mój dom przerobiony na muzeum. Ulicami mkną dziwnej konstrukcji pojazdy. Ludzie, no nijak nie mogę tego zmiarkować. Jednym zdaniem. Albo zwariowałam, albo śnię.
Albo przeniosłam się w czasie.
Nie zwariowała pani. Jest 2025 rok. Jest pani największą polską pisarką.
Miło. Jednak w tym 25 roku to ja nie mogę zupełnie przyzwyczaić się do tej elektryczności, bo to zupełnie dziwne jest. Taki przycisk cyk i jasno. Ja w domu to przy lampie. Nie żebym się skarżyła, tylko tak bardzo zadziwiona jestem i zainteresowana. Uszy mam jeszcze czerwone ze wstydu, bo nie wiedziałam, jak to w nocy zgasić. Najpierw chciałam zdmuchnąć jak świecę. Potem dusiłam poduszką. Ale pomyślałam i zobaczyłam te przyciski w ścianie. I tak z 15 minut się bawiłam. Włączałam i wyłączałam. Włączałam i wyłączałam. No, cudowna zabawa, mówię panu. Ale czy w tym roku 2025 dają śniadania? Bo ja okrutnie głodna jestem.
Oczywiście, proszę zejść do restauracji.
W takim razie proszę wyjść, bo się muszę ubrać. W koszuli nocnej do restauracji nie zejdę. A teraz będzie jazda! Winda! Cóż to za inspirujący wynalazek!
To pudło z kawą, co tak stuka i syczy jak parowóz. Widzi pan? Człowiek podchodzi, stawia kubek, naciska guzik i leje się kawa. Taki samowar. Ja też bym się z ochotą takiej kawy napiła.
Czy widziała pani hotelową biblioteczkę?
Miły Boże, po co się człowiek ma spieszyć? Czas i tak leci. Po śniadaniu. Cóż, z umysłu głodem zamroczonego. Nie sądzi pan, że rozmyśla się przyjemniej z wypełnionym żołądkiem?
Pani Mario, jak się pani podoba oferta naszego spa? To znaczy gabinetu masażu, zabiegów zdrowotnych.
Dawno nie byłam u wód, a to jakby uzdrowisko. Czytam tę ulotkę i połowy z tego nie rozumiem. Zabiegi, masaże, pakiet spa? Czy to aby wypada?
Proszę spróbować, co pani szkodzi?
Mówi pan?
Oczywiście.
Może spróbuję? Dzień dobry, można? Przyszłam zażyć wód. Słyszałam, że to miejsce peredyszki. Czego? Odpoczynku, wytchnienia. Zapraszamy.
Zapraszamy. Dziękuję.
Rajski ogród. Boże mój, a pan znowu wchodzi nie pukając.
Przepraszam. Chciałem sprawdzić, jak się pani miewa.
Jestem w Edenie. Opowiem panu, jak zostanę wygnana przez biblijnego węża. Jak wspomniałam, byłam w raju. Polecam. Maria Konopnicka.
A była pani w siłowni? W sali sportowej.
A widzi pan, to wy lubicie teraz się sportować. To niedorzeczne. Maszyna do biegania? To nie można pobiegać po placu? Zadziwiające. Całkiem przyjemna promenada. Maria Konopnicka, pisarka, literatka. Ja panu pokażę.